Jacek Koman, utalentowany polski aktor, przyszedł na świat 15 sierpnia w 1956 roku w Bielsku-Białej. Wychował się w artystycznej atmosferze, bowiem jego rodzice również zajmowali się aktorstwem. Inspiracja do podjęcia kariery w tym zawodzie przyszła do niego naturalnie i niewątpliwie z otoczenia, w którym dorastał. W 1978 roku uzyskał dyplom na Wydziale Aktorskim Państwowej Wyższej Szkoły Filmowej, Telewizyjnej i Teatralnej imienia Leona Schillera w Łodzi. Pierwsze kroki na scenie stawiał w Teatrze Polskim w Bielsku-Białej, jednakże to doświadczenie nie było dla niego dość satysfakcjonujące. W latach 80. postanowił opuścić kraj, kierując się na emigrację. Polska w tym czasie zmagała się z trudnymi realiami politycznymi, co z pewnością skłoniło go do podjęcia decyzji o wyjeździe. Nikt z ówczesnych mieszkańców Polski nie mógł przypuszczać, że kraj wkrótce uwolni się od zniewolenia, co Koman wspominał w licznych wywiadach, w tym jednym z wywiadów dla Plejada. Koman pojechał najpierw do Austrii, a potem do Australii, co okazało się być strzałem w dziesiątkę. W Australii rozpoczął międzynarodową karierę aktorską, która zyskała rozgłos po jego występie w filmie Moulin Rouge. Zagrał tam u boku takich gwiazd jak Nicole Kidman oraz Ewan McGregor, a jego rola stała się jego wizytówką w świecie kina. Kluczowym momentem, który umożliwił mu zaistnienie w tej produkcji, była jego długoletnia znajomość z reżyserem Bazem Luhrmannem, który dostrzegł potencjał polskiego aktora i zaproponował mu rolę. Podczas castingu do Moulin Rouge Koman nie wahał się przyjąć roli, nawet gdy mu powiedziano, że jego zadanie polega głównie na mimice, a śpiewać będzie ktoś inny. Z dnia na dzień otrzymał informację, że ma otrzymać rolę, co wiązało się z tym, że Roxanne, jego postać, jedynie śpiewać miała, a on miał odgrywać tą rolę bez wykonywania wokalnych popisów. Jacek rozpoczął intensywne lekcje tańca, które z początku były dla niego wyzwaniem, jednak z czasem przyniosły efekty. Podczas prób do muzykalu zaskoczył wszystkich, gdy przypadkowo zaśpiewał fragment piosenki, co zauważono i doceniono przez obecnego na planie producenta, Mariusza de Vriesa. Producent był pod wielkim wrażeniem umiejętności Koman i zaprosił go do zaprezentowania swojego talentu przed reżyserem. Tak oto zapadła decyzja, że niepotrzebne są dodatkowe gwiazdy do wykonywania utworu, co dla Koman było pewnym stresem, ale i zaszczytem, wiedział bowiem, że będzie to moment kluczowy dla filmu. Czuł, że to ważna, dramatyczna chwila, która zaowocuje znaczącym sukcesem w karierze. Z perspektywy czasu, blisko 20 lat od premiery, moment ten uznawany jest za jeden z najbardziej ikonnych występów, które stworzył Jacek Koman. Moulin Rouge zdobyło uznanie krytyków i otrzymało dwie prestiżowe nagrody Oscara za najlepszą scenografię i kostiumy, które również były zasługą talentu Koman. Po sukcesie w Moulin Rouge aktor kontynuował swoją karierę w innych znanych produkcjach, również w polskich filmach i serialach. W 2025 roku zadebiutowały dwa głośne polskie seriale, w których miał swój udział Scheda oraz Heweliusz. Współczesne życie Jacka Komana pokazuje, że pasja oraz determinacja mogą przynieść wspaniałe owoce, a jego historia jest dowodem na to, że niezależnie od trudności warto podążać za swoimi marzeniami.